Cześć! W internecie dostępne są filmiki pokazujące, że ekran HTC HD2 jest w stanie oprzeć się drapaniu za pomocą kluczy czy nożyka do tapet. Wszystko pięknie, z tym, że to są sprzęty, które mają raczej miękką stal. Pytanie brzmi, czy ekran HTC HD2 jest w stanie wytrzymać jakieś poważne narzędzie, takie jak Leatherman Multitool. Zobaczmy. To jest Leatherman Multitool. Narzędzie stworzone do poważnej roboty. To jest HTC HD2. Zwróćcie uwagę, że jego ekran jest idealnie gładki. Myślę, że widać, że nie ma na nim żadnych zarysowań. Wszystko się pięknie odbija, włącznie ze mną. A to jest rzecz jasna pudełko od CD, na którym pokażemy, co się dzieje z miększymi materiałami. Dobra, do roboty. Wyciągnijmy któryś z ostrzy. To wygląda dość interesująco. I spróbujmy najpierw na tym. Proszę bardzo, powstają piękne rysy, które doskonale widać. A teraz tym samym narzędziem, które ma naprawdę ostry czubek, spróbujmy zrobić krzywdę temu urządzeniu. Efekty? Żadnych. Dobra, może w takim razie zmieńmy ostrze. Ostrzy ci u nas dostatek. Może spróbujemy po prostu z tym. Tradycyjnie zacznijmy od plastiku. No pięknie po prostu. Sami widzicie. A teraz HTC.
No kurczę, nie chcę się zarysować. Zobaczcie sami. Ani śladu. Nic a nic. Sami widzieliście. Plastik nie ma żadnych szans. Natomiast w meczu HTC HD2 versus Leatherman Multitool zwycięzcą okazuje się ekran HD2.